Czy kiedykolwiek czułeś się uwięziony w życiu, które wydaje się być na autopilocie? Budząc się każdego dnia z uczuciem, to samo co zawsze? A co jeśli powiem ci, że klucz do zmiany tego wszystkiego jest dosłownie w zasięgu twoich rąk? Cześć, jestem kimś, kto tak jak ty, był kiedyś w tym błędnym kole. Ale odkryłem coś, co całkowicie odmieniło moje życie i nie, to nie jest żadna magiczna formuła ani tajemniczy rytuał. W ciągu najbliższych minut podzielę się z tobą historią, jak wyszedłem z cichego i monotonnego biura do życia, które naprawdę kocham. I najlepsze? Ty też możesz to zrobić, zaczynając od dzisiaj. Chcesz wiedzieć, jak podnieść swoją wibrację i przyciągnąć to, czego pragniesz, bez wpadając w mistyczne komplikacje czy puste obietnice? Więc kontynuuj oglądanie, bo to, co ujawnię, może być tym, czego potrzebujesz, aby w końcu przełamać stagnację. Wibracja to pojęcie, które zyskuje coraz większe zainteresowanie. Wiele osób stara się lepiej zrozumieć to zjawisko, co prowadzi do gwałtownego wzrostu dostępnych informacji. Ale dlaczego nadal mówić o tym, skoro już istnieje tyle informacji? Istnieją różne sposoby na zgłębienie tej wiedzy. Niektórzy zagłębiają się w techniczne szczegóły, co często wprowadza więcej zamieszania niż pomocy. Inni gubią się w fantazyjnych teoriach, które niewiele wnoszą do rzeczywistego zrozumienia tematu. To częste wyzwania, ponieważ niektóre pojęcia są naprawdę trudne do wyjaśnienia. Czasami w próbie powiedzenia dokładnie tego, czego ludzie chcą usłyszeć, niektórzy odbiegają od pierwotnej drogi, co prowadzi donikąd. Jak podejść do tego tematu, nie popadając w skrajności? Jak mówić o wibracji, nie wpadając w skomplikowane techniczne szczegóły, ani w fantazje dalekie od rzeczywistości? Po wielu przemyśleniach zdecydowałem się na dwa proste podejścia. Po pierwsze, uprościć pojęcie wibracji, pomijając nadmierne techniczne szczegóły. Ci, którzy chcą zgłębić bardziej techniczne aspekty, mogą poszukać innych specjalistycznych źródeł. Po drugie, podzielić się osobistym doświadczeniem, które ilustruje moc utrzymywania wysokiej wibracji. Eksperci twierdzą, że wibracja to energia, która animuje wszystko we wszechświecie, wpływając na cząsteczki, atomy i cząsteczki. Dotyczy to również ciebie i mnie. Mówi się, że wibracje mogą być wysokie lub niskie. Kiedy czujemy się dobrze, wibrujemy wysoko. Kiedy czujemy się źle, wibrujemy nisko. Klucz do osiągnięcia naszych pragnień to nauczenie się podnoszenia naszej wibracji. Ale oto kluczowy punkt. Wydaje się, że musimy być specjalistami, aby nauczyć się wibrować wysoko. Nie powinniśmy zapominać o istocie, nasze emocje i to, jak się czujemy. Nie musisz być specjalistą, aby nauczyć się wibrować wysoko. Już wiesz, że wibrowanie wysoko oznacza dobre samopoczucie. Czy naprawdę potrzebujesz kogoś, kto nauczy cię, jak czuć się dobrze? W końcu jedyną osobą, która może zarządzać twoimi emocjami, jesteś ty sam.
Więc dlaczego szukać tego gdzie indziej? Uprośćmy to. Wibrowanie wysoko to zasadniczo czucie się dobrze. I to wszystko, co musimy zrozumieć. Techniczne szczegóły w tym kontekście naprawdę nie mają znaczenia. Mówimy o przechodzeniu między emocjami pozytywnymi i negatywnymi, a nie tylko o wysokich i niskich wibracjach. To błąd uważać, że jedynym sposobem na przyciągnięcie tego, czego pragniesz, jest utrzymywanie zawsze wysokiej wibracji. Nawet gdy nie jesteśmy w idealnym stanie, nadal przyciągamy doświadczenia do naszego życia. W rzeczywistości spędzamy dużo czasu czując się źle, niezadowoleni, przygnębieni, zestresowani, zdesperowani. I mimo to wszechświat nadal odpowiada, przynosząc więcej tego samego. Prawdziwa wartość tego tematu polega na uznaniu, że ciągle wibrujemy, to znaczy zawsze czujemy coś. Najprostszym rozwiązaniem jest próba utrzymania stałego poczucia dobrostanu. To w istocie mogłoby zapewnić, że wszystko w twoim życiu płynie w pożądanym kierunku. Więc jaki jest tu problem? Pozwólcie, że podzielę się moją wizją. Problem polega na tym, że często mówi się nam, że aby przyciągnąć pewne rzeczy, musimy wibrować na określonych częstotliwościach, jakbyśmy byli radiami dostosowującymi kanały, aby uchwycić odpowiednią stację. Oczywiście wyjaśnianie wibracji przy użyciu terminów takich jak częstotliwość i antena może być pomocne do pewnego stopnia, ale nie musimy zbytnio komplikować spraw. I pamiętajcie, to tylko moje zdanie. Mamy wszyscy wolność wierzyć w to, co chcemy. Ale o ile mi wiadomo, nie jestem radiem. Jestem człowiekiem. Jeśli szukasz filmu o częstotliwościach i antenach, może to nie jest to dla ciebie. Ale jeśli chcesz zrozumieć moją wizję wibracji i jak wpłynęła na moje życie do tego stopnia, że je całkowicie zmieniłem, jesteś we właściwym miejscu. Opowiem bez ozdobników w postaci tęczy czy jednorożców, jak przeszedłem z depresyjnego życia do życia, które naprawdę kocham. Przestałem marzyć. Myślę, że wszyscy mamy pomysł na to, czego chcemy w życiu, ale w pewnym momencie ten pomysł zaczął tracić na sile. Nagle zdałem sobie sprawę, że przez pięć lat pracowałem w małym biurze dzielonym z dwoma kolegami. Jeden z nich, siedzący naprzeciwko mnie, był bardzo poważnym i mało komunikatywnym mężczyzną. Przez pięć lat rozmawialiśmy tylko podczas lunchu i zawsze o jego dzieciach. Obok mnie przez ten czas przeszło ponad dziesięć kolegów przy drugim biurku. Właściwie pamiętam tylko ostatniego, ponieważ nieświadomie odegrał kluczową rolę w decydującym momencie. Sytuacja w moim życiu skłoniła mnie do poszukiwania czegoś więcej, czegokolwiek, co nadawałoby sens mojemu istnieniu. Bo uwierzcie lub nie, życie bez emocji jest tak samo złe, jak życie chaotyczne.
Oto byłem, siedząc codziennie w biurze, patrząc na ekran komputera, a jedyną ucieczką od rutyny wydawało się być przeglądanie internetu. Pewnego dnia natknąłem się na dokument Sekret i coś zaskoczyło we mnie. Zafascynowałem się i zacząłem pochłaniać informacje na temat wszystkich tych mistycznych tematów, które obiecywały nową wizję wszechświata. Byłem spragniony czegoś, co nadawałoby sens mojemu życiu, czegoś, co przyniosłoby emocje, co stanowiłoby prawdziwą zmianę. Teraz chcę podzielić się z wami czymś kluczowym, czymś, co może zrobić ogromną różnicę. Sekret otworzył drzwi do mojej duchowej podróży, ale ironicznie zajęło mi lata, aby naprawdę zrozumieć, co próbował mi przekazać. Potrzebowałem czasu, aby przeczytać między wierszami i uchwycić istotę jego przesłania. Rzeczywiście minęło ponad rok od mojego pierwszego zainteresowania duchowością, zanim naprawdę się w nią zagłębiłem i zacząłem badać jej możliwości. Dopiero teraz dzielę się czymś istotnym i może to umknęło uwadze. Dlatego powiem to jeszcze raz. Minęło ponad rok, zanim zacząłem stosować to, czego się nauczyłem. I przyjaciele, to ważne, ponieważ nie chcę, abyście czekali tak długo jak ja, aby podjąć działanie. Kiedy jesteśmy niezadowoleni z naszego życia, bardzo łatwo jest dać się zwieść wszelkim obietnicom zmiany. Praktycznie każda rzecz, która wyprowadza nas z rutyny, może wydawać się wartościowa, czy to granie w gry wideo, czy oglądanie seriali. Biorąc pod uwagę, że byłem tam, gdzie wielu z was jest teraz, chcę podzielić się czymś w nadziei, że może być to przydatne. Posłuchajcie. Kiedy nie jesteśmy zadowoleni z naszej rzeczywistości, kiedy czujemy się niekompletni, kiedy trudno znaleźć sens, kuszące jest wierzyć, że wystarczy myśleć pozytywnie o czymś, aby to się zrealizowało. To wygodny sposób życia, prawda? Siedzieć tutaj, patrzeć, jak życie mija, wyobrażać sobie, czego pragniemy i czekać, aż wszechświat wykona pracę. Wyobrażać sobie, że pewnego dnia chmury się rozstąpią, a pragnienie spadnie nam na kolana. Prawo przyciągania istnieje, ale nie jest tak proste, jak się wydaje. W ten czy inny sposób musimy zdobyć to, czego pragniemy. A ten sam wszechświat, od którego prosisz o swoje życzenia, obserwuje cię, jak siedzisz tylko i marzysz. Proszę, nie marnujcie cennego czasu, wierząc, że wszystko, czego szukacie, jest na zewnątrz, czekając na dostarczenie. To, czego szukasz, jest w tobie, ale to temat na inny film. Kontynuując, kiedy w końcu zrozumiałem po roku, że samo pragnienie czegoś nie wystarczy, aby to się wydarzyło, postanowiłem działać. Nadszedł czas, aby wprowadzić wszystkie te duchowe idee w życie.
Ta potrzeba skłoniła mnie do dalszego badania wibracji i po głębszym zrozumieniu postanowiłem robić to, co kocham – upraszczać. Opracowałem plan i ustaliłem konkretny cel – zdobyć awans w pracy. Wiedziałem, że muszę utrzymać wysoką wibrację, aby przyciągnąć to, czego chcę, ale biorąc pod uwagę moje obecne samopoczucie, wydawało się to niemożliwe. Wiele czynników zewnętrznych wpływało na moje samopoczucie, uniemożliwiając mi utrzymanie tej wysokiej wibracji, czyli dobrego samopoczucia. To było moje pierwsze wyzwanie. W tamtym czasie nie wiedziałem, że wszechświat stawia przeszkody na naszej drodze, gdy podejmujemy ważne decyzje. Nie mówię o testach duchowych, ale o prawdziwych barierach. Ale to też będzie tematem innej rozmowy. Aby przezwyciężyć to wyzwanie, postanowiłem poszukać więcej informacji. Wszyscy powtarzali to samo. To kwestia percepcji, nie możesz zmienić zewnętrznego świata, tylko wewnętrzny. Jeśli chcesz zmienić świat, zacznij od zmiany samego siebie. I inne tysiące fraz, które podkreślają, że prawdziwa moc tkwi w nas. I to prawda, ale kiedy dopiero zaczynasz swoją duchową podróż, trudno jest zaakceptować tę ideę. Zwłaszcza gdy dopiero zaczynałem rozumieć cały ten koncept realizacji pragnień. Oczywiście nie miałem czasu, aby całkowicie przekształcić swoje wnętrze i spojrzeć na świat inaczej. Zamiast tego trzymałem się tego, co najbardziej mi odpowiadało w tamtym momencie. My jesteśmy twórcami naszej rzeczywistości. I to było całkiem interesujące. Powiedziałem sobie, jestem twórcą swojej rzeczywistości, a w mojej rzeczywistości tak. Możliwe jest zmienić zewnętrzny świat. Na szczęście już nauczyłem się, że samo pragnienie czegoś nie wystarczy. Więc zacząłem działać. Zwróć uwagę, ponieważ to, co teraz opowiem, można zastosować do twojego życia. Musisz tylko dostosować do swojej sytuacji. Zanotowałem na kartce wszystko, co mnie irytowało. Mój sąsiad grał głośną muzykę każdego ranka, co sprawiało, że zaczynałem dzień zirytowany. Fortyminutowa podróż autobusem do pracy, zawsze zatłoczona o tej porze, tylko pogarszała mój nastrój. Monotonny cisza w biurze i powtarzające się rozmowy o dzieciach mojego kolegi podczas lunchu mnie zniechęcały. Ponadto moje siedzące życie powodowało przybieranie na wadze. To były cztery główne punkty, które uczyniły moje życie nie do zniesienia. Jak mogłem to rozwiązać? Jak zmienić swoją sytuację? Zdałem sobie sprawę, że muszę usunąć wszystko, co przeszkadzało mi w utrzymaniu wysokiej wibracji. Ironią było to, że próbując zmienić moje zewnętrzne otoczenie, w końcu zmieniłem siebie i wyjaśnię jak. Po długim rozważaniu zdałem sobie sprawę, że niemożliwe jest zmienienie zewnętrznych sytuacji. Na przykład pomyślałem o włączeniu głośniejszej muzyki niż ta, którą grał mój sąsiad, żeby nie słyszeć go, ale nie chciałem słuchać muzyki rano.
Używanie słuchawek też nie było tym, czego pragnąłem. Z powodów finansowych codzienne korzystanie z taksówek było poza moim zasięgiem, podobnie jak próba uczynienia autobusu pustym. Nie mogłem też poprosić kolegi, aby przestał mówić o swoich dzieciach. Musiałem być empatyczny. A praca nie pozwalała mi na czas na chodzenie na siłownię. Ale rozwiązania były dostępne. Musiałem je tylko dostrzec. Następnego dnia obudziłem się pół godziny wcześniej, przed rozpoczęciem muzyki sąsiada i postanowiłem chodzić do pracy. To była około dwudziestopięciominutowa spacer i zamiast być uciążliwym, zauważyłem, że chodzenie do pracy i z powrotem do domu każdego dnia sprawi, że zrzucenie dodatkowych kilogramów będzie tylko kwestią czasu, eliminując potrzebę siłowni. W drodze zauważyłem panią sprzedającą kawę w parku. Po raz pierwszy dostrzegłem piękno tego miejsca, czego nigdy nie zauważyłem z wnętrza zatłoczonego autobusu. Mimo pokusy zatrzymania się, kontynuowałem swoją trasę prosto do pracy. Dotarłem do pracy pięć minut wcześniej niż zwykle. Mój kolega już tam był i po powitaniu postanowiłem zapytać o jego dzieci. Jego twarz się rozjaśniła i rozmawialiśmy długo o chłopcach. Nagle biuro, które zazwyczaj było ciche w czasie lunchu, ożyło. Skoro już rozmawialiśmy o jego dzieciach, musieliśmy znaleźć nowy temat rozmowy. To było wtedy, kiedy zdałem sobie sprawę, że mimo pięć lat dzielenia tej samej przestrzeni, ledwo znałem mojego współpracownika. Ta zmiana nastawienia i perspektywy zaczęła transformować moje środowisko pracy. Rozmowy stały się bardziej zróżnicowane i interesujące. Zacząłem doceniać małe rzeczy, takie jak zapach porannej kawy, którą przygotowywałem przed wyjściem, świeże powietrze podczas porannego spaceru i bardziej znaczące interakcje z moimi współpracownikami. Z biegiem czasu zauważyłem, że mój nastrój znacznie się poprawił. Byłem bardziej energiczny, bardziej pozytywny, a co za tym idzie, bardziej produktywny w pracy. Moja wibracja naturalnie wzrosła bez potrzeby wymuszania pozytywnych myśli czy ciągłego recytowania afirmacji. Ta zmiana nie umknęła uwadze moich przełożonych. Moja wydajność poprawiła się, byłem bardziej zaangażowany na spotkaniach i zacząłem proponować innowacyjne pomysły na poprawę naszych procesów. Nieświadomie tworzyłem idealny scenariusz do osiągnięcia mojego początkowego celu – podwyżki. Po kilku miesiącach tej nowej rutyny zostałem zaproszony na spotkanie z moim szefem. Ku mojemu zdziwieniu nie tylko pochwalił mój ostatni występ, ale także zaoferował awans z znacznym wzrostem wynagrodzenia. Udało mi się, ale co najciekawsze, w tamtym momencie podwyżka już nie wydawała się tak ważna jak wcześniej. Oczywiście była mile widziana i doceniana, ale czułem się znacznie bardziej zadowolony z mojego życia jako całości.
Odkryłem radość w małych rzeczach dnia codziennego, rozwijałem głębsze relacje w pracy i poprawiłem swoje zdrowie fizyczne i psychiczne. To doświadczenie nauczyło mnie, że podnoszenie naszej wibracji nie polega na skomplikowanych technikach czy wyszukanych rytuałach. Chodzi o dokonywanie małych zmian w naszej codziennej rutynie, zwracanie uwagi na nasze otoczenie, prawdziwe łączenie się z ludźmi wokół nas i dbanie o nasze zdrowie fizyczne i psychiczne. Zrozumiałem, że prawdziwa magia prawa przyciągania nie polega na siedzeniu i wizualizowaniu tego, czego chcemy, oczekując, że pojawi się magicznie. Polega na stawaniu się najlepszą wersją siebie, podnoszeniu naszej energii poprzez konkretne i pozytywne działania. Kiedy to robimy, naturalnie przyciągamy lepsze okoliczności do naszego życia. Moja podróż pokazała mi, że wysokie wibracje to proces, a nie cel. Chodzi o dokonywanie świadomych wyborów każdego dnia, znajdowanie radości w małych rzeczach i pielęgnowanie znaczących relacji. Chodzi o holistyczną troskę o siebie, ciało, umysł i ducha. I co najważniejsze, nie potrzebujemy skomplikowanej wiedzy ezoterycznej ani głębokiego zrozumienia fizyki kwantowej, aby podnieść naszą wibrację. Potrzebujemy jedynie być gotowi wprowadzać małe zmiany w naszym codziennym życiu, być bardziej świadomymi naszych wyborów i pielęgnować bardziej pozytywne nastawienie do życia. Pamiętaj, że jesteś twórcą swojej rzeczywistości. Nie poprzez jakiś mistyczny moc manipulacji wszechświatem, ale poprzez wybory, które podejmujesz każdego dnia. Każda mała decyzja, każda interakcja, każda chwila dbania o siebie to okazja do podniesienia swojej wibracji i, co za tym idzie, poprawy swojego życia. Więc następnym razem, gdy poczujesz się uwięziony w sytuacji, która wydaje się niemożliwa do zmiany, przypomnij sobie moją historię. Zacznij od małych zmian. Spojrzyj na swoje otoczenie nowymi oczami. Autentycznie połącz się z ludźmi wokół siebie. Dbaj o swoje zdrowie fizyczne i psychiczne. I co najważniejsze, bądź otwarty na możliwości, które pojawiają się, gdy podnosisz swoją energię. Wysokie wibracje nie polegają na osiągnięciu stanu wiecznej szczęśliwości czy unikaniu wszystkich negatywnych emocji. Chodzi o stworzenie równowagi w swoim życiu, gdzie możesz stawiać czoła wyzwaniom z odpornością i w pełni doceniać chwile radości. Chodzi o bardziej świadome i intencjonalne życie. Dzieląc się moją historią, mam nadzieję, że pokazałem, że podnoszenie swojej wibracji jest osiągalne i praktyczne. Nie wymaga specjalnych umiejętności ani ezoterycznej wiedzy.
Wymaga jedynie chęci wprowadzenia pozytywnych zmian w swoim życiu i wytrwałości, aby utrzymać te zmiany w czasie. Pamiętaj, każdy z nas ma moc przekształcania swojej rzeczywistości. Nie poprzez magiczne sztuczki czy sekretne formuły, ale poprzez konsekwentne i pozytywne działania. Masz tę moc w sobie. Wykorzystaj ją mądrze i zobacz, jak twoje życie może się przemienić.